Jeśli myśleliście, że to już koniec remontu drogi 538, to byliście w błędzie. Właśnie podpisano umowę na kolejny odcinek.
Wkrótce jakość dojazdu do naszej miejscowości znacznie się poprawi. Realizacja tej inwestycji tuż, tuż musi być w najbliższych 7 miesiącach ta inwestycja zrealizowana. Wygrała porządna firma, firma Strabag o ogromnym doświadczeniu i na pewno sobie z tą trudną inwestycją da radę. Podziękowanie dla dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich, że mimo iż ten odcinek będzie przekazany bądź gminie, bądź staroście działdowskiemu, wykonuje inwestycje, można powiedzieć, na nie swoim gruncie, bo niedługo będziemy robić obwodnicę Rybna. Do podpisania tej umowy doszło w wyjątkowym miejscu, jakim jest Centrum Sportu w Rybnie.
Odcinek bardzo krótki, ale trudny do realizacji, bo wylotowy odcinek z Rybna w kierunku na Tuczki na terenie podmokłym, zabagnionym, więc będzie wymagał również i postawienia części drogi na palach, przepustu na palach również, więc bardzo kosztowny odcinek, 300 metrów tylko, a kwota ponad 6 milionów złotych. W związku z tym, że środki finansowe, te, które deklarował Zarząd Wojewódzki, nie były wystarczające, dokładamy również jako powiat i gmina Rybno część środków do tej inwestycji. Nieduży udział, ale myślę, że ten 10% udział, jaki wnosimy wspólnie z panem wójtem, z gminą Rybno, to będzie takim również i zachęcającym do dalszych inwestycji, bo przecież to nie jest cała droga 538, jeszcze mamy kilka etapów i o to i walczymy cały czas, żeby co roku jakiś odcinek był realizowany, ale również zachętą dla działań Zarządu Dróg Wojewódzkich, dla pana dyrektora, jak i również Urzędu Marszałkowskiego jest to, że my wnosimy również wkład finansowy jako gminy i powiaty, więc jako powiat. Więc myślę, że wspólne działania przynoszą takie efekty, że co roku jesteśmy w stanie jakiś odcinek zrealizować, a w tym roku właśnie taki krótki, ale bardzo kosztowny. Ale myślę, że on, mimo że będzie sprawiał trochę trudności, ta budowa mieszkańcom Rybna i okolic przez 2-3 miesiące, a myślę, że efekt będzie naprawdę bardzo dobry i na wiele, wiele lat, zwłaszcza że droga ta ma być przekazana albo pod zarząd powiatu lub pod zarząd gminy, więc cała droga przez Rybno, więc warto ją zrobić dobrze, żeby w przyszłości nie mieć z nią kłopotu.
Droga 538 jest w ciągłym zainwestowaniu. To bardzo cieszy, bo Powoduje to rozwój nie tylko społeczny, ale gospodarczy tutaj gminy Rybno, całej Działdowszczyzny. Bardzo dobry zwyczaj takiego asystowania i wspierania poprzez samorządy lokalne, czyli nie tylko gmina, ale również powiat dokłada środki. No i co jest bardzo istotne, że ten projekt, który już ponad 10 lat zafunkcjonował, jest kontynuowany, a Zarząd Dróg Wojewódzkich w Olsztynie przy wsparciu budżetu marszałka realizuje te zadania. Dzisiaj też było mówione, że w perspektywie ma dojść do budowy obwodnicy miejscowości Rybna. Natomiast ten odcinek wtedy musiałby przejść pod zarząd powiatu, czy może nawet gminy, ale nie wyremontowany, więc też honorowa taka kwestia, że to zadanie dość istotne, kosztowne i takie bardzo fachowe jest robione przez aktualnego jeszcze właściciela, czyli przez Zarząd Dróg Wojewódzkich, a później będzie przekazane samorządom. Gratulacje, podziękowania, bo to też nie tylko sentyment, ale wiele lat mojej pracy i dobrze, że ciągle tą drogę mamy na myśli i realizujemy tutaj w gminie Rybno, ale również i na ziemi działdowskiej.
W całym tym naszym programie 538 remontowaliśmy kolejne odcinki. Ten niestety jest w takim stanie, jaki jest. Projektujemy w tej chwili obwodnicę dla Rybna. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku będziemy mieli decyzję z RID pozwalającą na tą inwestycję. Do samej realizacji tej obwodnicy pewnie jeszcze minie trochę więcej niż rok, ale musimy to zrobić dzisiaj, dlatego że nie chcemy zostawić mieszkańców Rybna, powiatu z takim odcinkiem, który wymaga bardzo porządnego remontu, to znaczy tak naprawdę trzeba posadowić przepust na palach i wybudować całą nową konstrukcję i zaledwie 200 metrów, a koszt blisko 7 milionów złotych.
Trzymamy kciuki za jak najszybsze zakończenie inwestycji.